Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i we wtorkowych tajemnicach świata kłania się pięknie Barbara Choroszy. Witam gorąco i serdecznie, jak zwykle słuchaczy na terenie metropolii chicagowskiej, jak też i wszystkich internautów polskich, słowiańskich, rozsianych po całym świecie. Dzisiaj pragnę Państwa zaprosić do wysłuchania obszernych fragmentów marcowych sesji, które nie zostały jeszcze opublikowane w formie dźwiękowej. Dzisiaj głównie przeniosę się do Poznania, do sesji i przekazu od duchowego opiekuna ziemi i ludzi, pana ziemi Enki, przekazanego, przekazanych przez łączniczkę z Wrocławia, panią Lucynę Łobos, na otwartym spotkaniu, na publicznej sesji, yy, która miała miejsce ósmego marca bieżącego roku. A zatem numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Numer do biura programu jest siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć. Mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com i zapraszam oczywiście do słuchania na żywo stacji W P N A codziennie pod adresem w w w kropka w p n a czternaście dziewięćdziesiąt a m kropka com. Natomiast wtorkowe tajemnice świata tego programu są archiwizowane na stronach internetowych misji Faraon i projektu cheops pod adresem w w w kropka mission pharaoh kropka com oraz projekt myślnik cheops kropka com. Oczywiście trzy razy na początku W, czyli w w w w kropeczka, a potem dopiero y, imię strony. Mili Państwo, a zatem zapraszam do y, programu Misji Faraon, w którym zawsze możecie usłyszeć niepublikowane przez media korporacyjne raporty naukowe, zagadki z przeszłości, prawdę o istotach pozaziemskich, wywiady z niezależnymi dziennikarzami, wiedzę duchową i parapsychologiczną, informacje z przekazów od istot i bytów z wyższego wymiaru, ukrywane fakty i ujawniane tajemnice.
Przejdę za chwilę do informacji, dzięki którym możemy się słyszeć. Natomiast wcześniej pragnę zaanonsować Państwu i przybliżyć już termin yy, wydania książki, o którą tyle jest pytań. Z tego, co mi wiadomo, to w niektórych księgarniach są już zapisy na trzecią część trylogii Znak Czasu. Mili Państwo, tak jak jest zapowiadane, w kwietniu ukaże się książka, natomiast proszę się nie spodziewać, że już pierwszego kwietnia, ponieważ no, droga transportu do Chicago akurat y, musi zabrać swój czas. Będziemy się starać jak najszybszą drogą lotniczą sprowadzić tutaj do Chicago książki, więc y, jeśli Państwo, y, faktycznie ci, którzy zapisali się na książki, to otrzymają je w pierwszej kolejności. Jak dużo uda nam się przesłać w pierwszym transporcie książek, to dopiero zobaczymy, ale to już dosłownie niebawem. Już w kwietniu tego roku pytaj we wszystkich polskich księgarniach o trzecią część trylogii Znak Czasu, a w niej nieznana historia Jezusa, historia początków chrześcijaństwa, piastowska historia Słowian i Polski, historia słowiańskiego Olimpu Ślęży, tajemnice niebiańskich objawień, a także dokumentalny opis obecnie wypełniającego się proroctwa z Atlantydy, czyli dzisiejszej misji ratowania Ziemi i ludzi jako posłannictwa Polan na czas wielkiej przemiany na Ziemi w roku dwa tysiące dwunastym. Zapis ten dotyczy autentycznych osób i działań na terenie Chicago, Nowego Jorku, Polski, Niemiec, Szwajcarii, Peru, Węgier i Egiptu. Polsce, ojczyźnie mojej, księgę tę dedykuję. I tak jak było mówione w zeszłym tygodniu, mili Państwo, również niebawem, może prawie jednocześnie w Chicago, pojawi się książka Ryszarda Choroszego i Lucyny Łobos The Cleansing of the Earth dwa tysiące dwanaście, czyli Oczyszczanie Ziemi, rok dwa tysiące dwunasty. Ta książka będzie, myślę, i w polskich księgarniach w Chicago, przede wszystkim w amerykańskich, będzie również, tak jak czynimy to naszą drogą, na stronie internetowej misji Faraon, podobnie jak Znak Czasu, już wszystkie trzy części trylogii. A zatem w w w kropka mission pharaoh kropka com. O szczegółach będziemy Państwa informować na bieżąco na naszej witrynie internetowej. Natomiast przypominam gorąco i proszę w imieniu niedochodowej Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World, która pilotuje z tego terenu misję Faraon, O wsparcie finansowe, które przesłać można na konto fundacji, które znajduje się w Bank of America pod numerem pięćset dwadzieścia dwieście siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt sześć. pięćset dwadzieścia dwieście siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt sześć. Wpłaty można przesyłać również na adres pocztowy Fundacji P O Box. Adres dokładny znajduje się również na stronie Misji Faraon i na stronie naszej również jest zainstalowany system PayPal, czyli można dokonać tej wpłaty przelewem, kartą kredytową i tak powtarzam adres strony w w w kropka mission pharaoh kropka com. Z tego, co miałam czas ostatnio zaobserwować na witrynach internetowych, pojawia się, proszę Państwa, mnóstwo, mnóstwo kolejnych odsłon stron mówiących o roku dwa tysiące dwunastym, o planecie X, o przebiegunowaniu planety i o transformacji. I powtarzać będę za każdym razem, że ani misja Faraon, ani projekt Cheops, ani nikt z tych osób, kto zapowiada owe wydarzenia, nie mówi o końcu świata, mówi o zmianie, o wielkiej przemianie na planecie Ziemia. O szczegółach nie będę się dzisiaj skupiać, informacji jest moc, po to zresztą też publikowane są książki, więc przejdę do informacji, dzięki którym możemy się słyszeć, a dzisiejsze przekazy myślę, że dopełnią myśli mojej rozpoczętej przed chwilą. Proszę Państwa, jest wiele pytań na temat kryształów. Tych normalnych górskich kryształów, które zostały sprowadzone, abyście Państwo po niewielkich cenach mogli je nabywać i korzystać z ich dobrodziejstwa. Więc przypominam miejsce, gdzie na co dzień można kupić, jeśli Państwu nie po drodze na spotkanie misji Faraon, to znajdują się one w Nature Beginnings u pani Barbary Ksepko, zresztą też tam, gdzie kosmetyki te cudowne, o które panie również pytają, Gems and Herbs, klejnoty i zioła firmy pani Ewy Farion, stuprocentowo naturalne. Jeden i ten sam adres. A oto adres do Nature of Beginnings. Raz jeszcze powtarzam. pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć West Lawrence. pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć West Lawrence to jest przy Lawrence i Austin, a telefon siedem siedem trzy dwa osiem dwa trzynaście czterdzieści cztery. dwa osiem dwa trzynaście czterdzieści cztery. Kolejna sprawa, kochani Państwo, wspomniałam o stronach internetowych i również chciałam Państwa zaprosić na nowo otwartą stronę pana Alfred, Alfreda Kawarka.
Adres strony jest bardzo prosty, kawarek, ale przez V, nie przez W, tylko przez V. Kawarek kropka com. Pan Fred Kawarek należy do rzadkich przypadków pisarstwa channelingowego. Wyjątkowość ta polega na umiejętnym łączeniu tego, co znamy, z tym, czego nie widać, co jest po tamtej stronie życia za sprawą energii kosmicznej, jest jasnowidzeniem czasu i przestrzeni. Akcje jego książek toczą się w przyszłości i obejmują różnorodną tematykę od duchowości do niezwykłej sensacji. Tak rozpoczyna się wejście, zaproszenie na witrynę internetową pana Alfreda Kawarka. Pan Alfred zaprasza ludzi dorosłych i młodzież również, zresztą ogromnie ciekawa obecnej przemiany i tych rzeczy, które w tej chwili przed ludźmi są odsłaniane, dotyczące oczywiście współistnienia rodzaju ziemskiego, ludzkiego z kosmosem, czyli do ludzi, którzy poszukują potwierdzenia, że jest coś więcej, aniżeli widać to tylko fizycznym okiem. Zapraszam Państwa serdecznie, strona jest bardzo ładnie przygotowana, na pewno będzie uzupełniana po drodze. Ja życzę powodzenia panu Alfredowi. A przed sobą mam jeszcze, zanim rozpoczniemy zapowiedziany temat, kochani Państwo, pilne, bardzo pilne ogłoszenie. Żebym nie zapomniała, potrzebna jest pilnie, bardzo pilnie asystentka do amerykańskiego biura prawniczego. I oto telefon, pod który należy w tej sprawie dzwonić, osiem cztery siedem kierunkowy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem zero zero. osiem cztery siedem kierunkowy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem zero zero. Pilnie potrzebna asystentka do amerykańskiego biura prawniczego, do y, amerykańskiego adwokata. I cóż, przechodzimy do tematu, który jest kluczem do naszych wtorkowych spotkań. Za chwilę już fragmenty. W całości sesja niebawem zostanie opublikowana w formie dźwiękowej. Dzisiaj postaram się obszerne fragmenty przytoczyć Państwu z sesji publicznej metodą channelingu telepatycznego z Poznania z ósmego marca dwa tysiące dziewiątego roku z panią Lucyną Łobos.
Poznań, ósmego marca roku dwa tysiące dziewiątego. Uczestnicy, osoby, publiczność zgromadzona na spotkaniu. Pytania od publiczności zadane przez Marię Kubacką i Marię Grycz. Odpowiedź na pytania za pośrednictwem Lucyny Łobos udziela duchowy opiekun ziemi, pan ziemi Enki, znany ludziom, państwu znany yy, przez imię.